Witajcie, z tej strony Karllos, to jest długo oczekiwany odcinek z y, gry Call of Duty Modern Warfare trzy, y, która jest oczywiście ukazywana na kanale KarllosTV w ramach, y, właściwie na łamach piątkowej serii, nowej serii związanej z grami, y, właśnie na naszym kanale, który wspólnie tworzymy. Y, Oczywiście Call of Duty Modern Warfare trzy wygrał w ankiecie, którą razem sobie, y, właściwie ja założyłem dla Was na Facebooku, y, i dla przypomnienia wygrało z Saperem Przygodą. I tak na pewno zapytacie, co to w ogóle jest ten Saper Przygoda, że tam został wstawiony. Mówiąc najprościej tak, tak naprawdę liczyłem na to, że walka będzie pomiędzy FIFA trzynaście a Call of Duty Modern Warfare trzy, czyli właśnie tą gierką, którą widzicie obecnie na swoich ekranach. Nawet nie spodziewałem się, że w ogóle Saper Przygoda zdobędzie właściwie znaczną większą część, większą część głosów waszych, które oddawaliście na swoich, znaczy poprzez swoje konta Facebook na fanpage'u KarllosTV. Także tutaj jest na pewno wielkie zaskoczenie z mojej strony, ale tak, myślę, że na pewno Sapera Przygodę jakąś tam, jakoś tam będziecie mieli okazję zobaczyć jeszcze na KarllosTV, ponieważ to jest gierka, która naprawdę, naprawdę moim zdaniem jest warta uwagi, nawet nie ze względu na jej grywalność, ale ze względu na to, żeby ją w ogóle pokazać, bo tak naprawdę to jest kolejna część zwykłego Sapera, który pojawił się w Windowsie osiem, ale o tym kiedy indziej, bo teraz mamy Call of Duty Modern Warfare trzy. Przypomnę, jest to mapka Hardhat z bronią P P dziewięćdziesiąt M jeden, czyli w sumie z bronią, która najbardziej mi się podoba w całej tej części Call of Duty, bo tak naprawdę jest bardzo dobra z bliska. Ja tak naprawdę często po prostu biegam i strzelam z krótkiego dystansu do, do różnych tam przeciwników. Także naprawdę jest to jedna z moich ulubionych broni, nawet nie wiem, czy nie najbardziej tam e, lubiana przeze mnie. E, oczywiście gram tam różnymi jeszcze innymi pobocznymi broniami, ale tak jak mówię, P P dziewięćdziesiąt M jeden to jest po prostu coś, e, czego po prostu żadna inna broń nie zastąpi mi w tej przynajmniej części Call of Duty. E, I tak, jeżeli już mówimy o Call of Duty, to na pewno muszę przyznać, że nie grałem w to, nie licząc oczywiście tej gierki, tej rozgrywki, którą w tej chwili widzicie. Nie grałem dobry miesiąc, a nawet chyba około dwóch miesięcy, jeżeli tak już liczyć te wszystkie przerwy, oczywiście non-stop, nie mówię takich, o takich przerwach tygodniowych i tak dalej, bo po prostu wciągnęła mnie ostatnio FIFA trzynaście i tak naprawdę też dużo czasu ostatnio poświęcałem na te wszystkie filmy, które pojawiały się na KarllosTV, stąd też po prostu no... Nie, nie grałem po prostu w Call of Duty Modern Warfare trzy. Liczyłem też na to, że kupię Black Ops dwa, niestety na razie jeszcze tego nie zrobiłem. Także jeżeli chcecie jakichś tam innych materiałów właśnie z najnowszej części Call of Duty, to piszcie w komentarzach, jeżeli po prostu chcecie zobaczyć tego typu serię z Call of Duty, czyli gameplay z komentarzem.
O właśnie teraz w przerwę. Nieudany atak nożem od tyłu na kolesia. Jeszcze tutaj zginąłem. To jest naprawdę, śmiałem się z tego bardzo długo po, <laughs> w trakcie po prostu grania mojego. Ale tak, wracając jeszcze do tego, co mówiłem wcześniej. Jeżeli po prostu chcecie nowej serii, znaczy nie serii, ale odcinków z Black Opsa dwójki, no to po prostu piszcie w komentarzach i jeżeli będzie znaczna większość takich komentarzy, że jednak chcecie zobaczyć Black Ops dwa na KarllosTV, to oczywiście e, kupię dla Was tą grę i będziemy sobie razem wspólnie grać. Jeżeli oczywiście chcecie razem ze mną pograć w jakieś Call of Duty, czy w jakąś inną gierkę na Steamie, którą również posiadam, to oczywiście swojego Steama zostawiam w opisie tego filmu wideo, także jeżeli ktoś miałby na to ochotę, no to możecie mnie zapraszać do Steama, właściwie w Steamie do znajomych, bo tak jak mówię, znajdziecie mój login w opisie tego filmu wideo. I tak naprawdę wracając jeszcze do tej całej serii, która pojawia się w piątek na kanale, to oczywiście bardzo Was przepraszam, że ten odcinek, który teraz oglądacie, widzicie dopiero w poniedziałek, a nie w piątek, tak jak już się umawialiśmy wcześniej, tak dokładnie. Też bardzo mnie to boli, że, że po prostu jest takie wielkie opóźnienie, ale tak jak Wam już pisałem na Facebooku, miałem nie dość, że wielkie problemy z programem, w którym aktualnie renderuję, obrabiam wszystkie materiały, no to dwa, jednak nałożyło mi się jeszcze kilka spraw, wiadomo, teraz są święta i tak dalej, które po prostu nasiliły mi się w ten sposób, że właśnie zrobił się taki mały obsów na kanale. Za co oczywiście bardzo Was przepraszam i nie odbierajcie tego tak, że nie wiem, olewam sobie na przykład tą serię i tak dalej, bo to, to w ogóle nie o to chodzi, ale po prostu wiecie, no rozumiecie, są różne takie sprawy, które czasami po prostu sprawiają to, że różne rzeczy są przesunięte, ale tak jak mówię, na szczęście ten materiał udało mi się nagrać i widzicie go właśnie na KarllosTV, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ale jeszcze mówiąc o tej serii naszej piątkowej, zastanawiałem się właśnie nad FIFA trzynaście, ale nad FIFA trzynaście jako osobną serię, bo zastanawiam się, ile osób wśród moich widzów faktycznie gra w tą FIFA trzynaście, a ile osób woli F P S-y, bo ja tak naprawdę powiem tak, jeżeli w coś gram, to gram właśnie w jedną i drugą grę. Także piszcie w komentarzach to, jaką grę wolelibyście zobaczyć na kanale, a właściwie nie woleli, ale chcielibyście jeszcze widzieć tak jakby częściej, a nie tylko w tej serii piątkowej, o ile w ogóle czas mi na to pozwoli, ale po prostu piszcie, czy chcielibyście takiej stałej serii z jakiejś gry, na przykład z FIFA trzynaście, czy z jakiegoś F P S-a, czyli Call of Duty, Battlefield i tak dalej. Po prostu piszcie wszystko w komentarzach, a my sobie razem zadecydujemy. W następnym odcinku piątkowym zagramy sobie w grę, którą wybierzecie w tym razem na moim Facebooku, a na razie ja się z wami żegnam, bo widzicie, że już tutaj jest końcowa część jakby tej rozgrywki. Poszło mi w sumie tak sobie, ale tak jak mówię, miałem dużą przerwę. Także nie przedłużam, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.